Cześć, witajcie moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale spotykamy się tutaj, by przyjrzeć się kolejnym dwóm bardzo fajnym odlewom z Lego. No i tutaj wybrałem, pomyślałem, że mógłbym zrobić to w jednym odcineczku, ponieważ w sumie dwa odcinki na takie coś wydaje mi się, że to by było bez sensu. Tym bardziej, że ostatni odcinek z Pegazem, jeżeli chcecie wiedzieć, o, jeżeli chcecie wiedzieć o co chodzi, no to zapraszam Was do mojego poprzedniego filmu. No i mój poprzedni odcinek właśnie miał być taki troszeczkę długi, taki bardziej yy, pod okiem recenzenta, no ale okazał się bardzo, bardzo krótki. Tak więc dzisiaj przyjrzymy się obydwu tych, tym odlewom, czyli i Akicie z Lego Ninjago i Svenowi z Lego Disney Frozen dwa. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Obydwa zwierzaki dorwałem na Allegro u tego samego sprzedawcy, u którego kupiłem ostatniego zwierza z Lego Fantastic Beasts. No i tutaj znowu były one po dyszkę, tak więc nasz Sven nie ma tutaj tej części, ja jej nie mam, tak więc jej nie zastąpię. Tak samo jak było w przypadku tamtej, yy, tamtego odlewu. Tak więc na początek zajmiemy się jednak Akitą. Tak więc otwórzmy sobie tę figurkę, można nawet powiedzieć. Odsuńmy Svena i przyjrzyjmy się jej w innym kadrze. Dla porównania przyniosłem tutaj również figurkę z Zamku Zapomnianego Cesarza, również Akity, ale w formie człowieka. Tutaj mamy formę zwierzęcą i naprawdę mi się ona podoba. Zobaczcie ten potrójny ogon, naprawdę bardzo ładny, Zakończy, zakończony takimi czerwonymi, yy, intensywnymi kolorami. Niestety on nie jest ruchliwy. Jedyne co tu jest ruchliwe to głowa, która może nawet tak, tak sobie ją mieć. Może nawet jeść i ogólnie trochę mi zabrakło tutaj tej sierści. No dobra, tutaj jest troszeczkę widoczna, tego nie zauważyłem wcześniej. Ale zabrakło mi jej na przykład gdzieś tutaj albo tutaj, bo jak widzicie sama główka jest już naprawdę bardzo dobrze odrębniona, jeżeli chodzi o tą sierść. Tutaj zobaczcie te same znaczki, co Akita ma na twarzy, tak więc to już jest nawet pewne, że ona zamienia się w tego wilka. Nawet ma kapelusz z, z jego podobizną. Zobaczcie, z przodu ten wilk naprawdę prezentuje się bardzo fajnie. No i to jest troszeczkę nieludzkie, że ta, ta Akita właśnie teraz ujeżdża tą w sumie samą siebie, więc pozostawmy ją tak bez komentarza. A jak prezentuje się Sven z Lego Disney Frozen dwa, to już musimy się przekonać sami, tak samo jak w sumie z Akitą. Yy, tylko gdzie to się to otwiera? A, tutaj, dobra. Okej, szybko nam poszło, w sumie tak samo jak z Akitą. Tak więc teraz Zmienię kadr. A tak prezentuje się dwójka bohaterów z, z Lego Disney Frozen. Akurat przyniosłem tutaj Elzę, czyli moją pierwszą figurkę z serii drugiej Disneya. Ale tak prezentuje się sam Sven. No i tutaj również to samo co w tamtym przypadku. Niestety nie mamy nigdzie tej sierści, ale z tego co pamiętam, w tym filmie raczej on nie miał tak, żeby wszędzie ona była. Tutaj niestety jest ta dziurka i tutaj to, co trochę przeszkadza. No z drugiej strony niestety ona również jest, ale ona chyba jest tam do jakiegoś elementu z tego zestawu. Yy, ogólnie to jest szare i nawet gumowe, moi drodzy. Główka się nie rusza, w sumie nic się tutaj nie rusza, tak więc to jest trochę słabe. Ale te poroże jest naprawdę bardzo delikatne i wydaje mi się, że, że przy takim mocniejszym przekręceniu tego to mogłoby już tak zostać i to by się niefajnie prezentowało. No a sama twarzyczka tak się prezentuje z przodu. No i jak widzicie tutaj ta twarz jest taka troszkę nieludzka, bo w sumie to jest zwierzę. Nad oczami ma jeszcze coś takiego. No i tutaj właśnie ten problem, że nie mam tego klocka, ale zastąpimy go sobie Elzą. <laughs> Jak to zabrzmiało. Króciutki ogonek, szary również, jasno-szary. Tak więc teraz, kto wygrał pojedynek? No właśnie, kto wygrał pojedynek, który odlew jest lepszy? Tą część recenzji pozostawiam już Wam, a ja dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego mojego filmu. Jeżeli Wam się spodobał, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę. Nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu mojego kanału oraz dodaniu dzwoneczka, aby być na bieżąco z każdymi moimi nowymi filmami. Jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!